Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z e, takim chodzonym filmem. Jestem w domu, e, mamy e, imprezę mieć, więc e, właśnie ten temat mi wpadł do głowy i myślę, że on jest bardzo ciekawy. Myślę, że to jest coś, co bardzo wiele osób zastanawia. E, I w sumie nie ma, nie ma na ten temat za dużo jakiejś takiej normalnej, wiecie, jakichś normalnych rzeczy, więc słuchajcie, ja sobie Was odstawiam e, i pogadamy sobie o tym. Dlaczego? Ja jestem na poście przerywanym, jak wiecie, i co teraz, jeżeli ja na przykład jem do godziny dziewiętnastej, a no zwykle o tej godzinie imprezy się zaczynają. No i co teraz? Co zrobić z tym, że no co, nie mogę jeść teraz i, i, i w ogóle, i w sumie alkohol też nie bardzo, no bo on też ma kalorie i co teraz? I ja mam e, bardzo prostą odpowiedź. Myślę, że e, wiele osób się z nią zgodzi, też osoby, które jakby, które ja obserwuję, e, które są gdzieś tam dla mnie, wiecie, autorytetem w kwestii, e, w kwestii jedzenia, w kwestii tego, jak, e, jak prowadzić dietę, no to mniej więcej się z tym zgadzają, nawet nie, nie mniej więcej, po prostu się z tym zgadzają i gdzieś tam tą opinię u nich też sobie potwierdziłam. Czekajcie, bo mnie tu wkurza to... O dobra, podwinęło mi się. Ale słuchajcie, jeżeli nie imprezujesz co piątek i nie jest to więcej niż, nie wiem, raz w miesiącu, jak dla mnie, przynajmniej to jest moja opinia, to jakby to, że zjesz w późniejszej godzinie, wypijesz alkohol, nic się nie stanie. Naprawdę nic. E, jakby to nie, nie zniweluje zupełnie e, całego twojego teraz planu odchudzania. Mm, oczywiście też nie e, bierzmy wszystko, wiecie, z głową. I nie podchodźmy teraz do tematu, że się nażrę jak świnia i, i po prostu pokorek i będę się obrze, objadać cały dzień, e, ca, cały wieczór i będę jeść, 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 bo mogę i tak dalej. Tu też nie o to chodzi, e, ale chodzi o to, że jeżeli zjesz w innych godzinach w tym poście przerywanym, na przykład w piątek zjesz później śniadanie, później zjesz e, obiad i, i gdzieś tam tą później kolację, no to nic się naprawdę nie stanie, jakby naprawdę jakby twój organizm nagle się nie zresetuje i nie wróci i wszystkie kilogramy nie wrócą, nie? Tu zupełnie gdzieś tam, wiecie, warto o tym pamiętać. Natomiast no chodzi właśnie o to, że ja mam mieć, właśnie w piątek mamy mieć imprezę, w sensie imprezę. Przyjeżdża do nas szwagier, no więc wiecie, będzie trochę alkoholu, będziemy jeść, no pewnie, wiecie, jakaś deska serów wleci, różne takie rzeczy, chipsy czy coś takiego, no więc będzie tego jedzenia trochę więcej. Na pewno zjem więcej niż powinnam, w takim sensie, że kalorycznie. Na pewno, wiecie, zjem w późniejszej godzinie, tak? Więc jakby to jest zupełnie normalne i to, że raz na jakiś czas, ale dosłownie na jakiś czas, to zrobię, nic się nie stanie. Zupełnie nic. Natomiast ważne jest to, żeby nie robić tego co weekend, tak? No bo jeżeli robisz takie rzeczy co weekend, no to nie ma to sensu. Ale jeżeli raz na czas, nie wiem, masz wesele, masz osiemnastkę czyjąś, coś takiego i naprawdę gdzieś tam e, idziesz, wiesz, że idziesz, to naprawdę nie ma nic z tym złego, że zjesz w późniejszej godzinie. Więc to jest, moi kochani, teoretycznie mogłabym już tu skończyć filmik, ale wiem, że nagle się pojawią pytania, dobra, no ale to co w takim razie mam uważać na wszystko, na co jem, czy, czy może nie, i co z tym robić, i jakie mieć do tego podejście, i w ogóle, i w ogóle. Ja Wam, kochani, powiem tak, ja stosuję taką zasadę u siebie, że jeżeli mam na coś ochotę, to staram się to zjeść, ale pamiętam, żeby się nie przejadać. Na imprezach najczęściej, na typu wesela, jakieś takie rzeczy, jakby jest pełno dobrych rzeczy, których my chcemy spróbować i oczywiście jakby najczęściej nakładamy sobie w porcjach, które zjedlibyśmy jako jeden posiłek, tak? I jemy tych, tych takich posiłków kilka. Więc tutaj jest naprawdę spory, trzeba mieć to z tyłu głowy, że hej, ja tylko tego próbuję. Nie muszę sobie nakładać pełnego talerza, bo za chwilę będę jadła jeszcze coś innego. I to, co jakby co spowodowało to, że ja się na przykład nie przejadam właśnie na imprezach, to, to właśnie takie myślenie, że hej, ja tylko próbuję, nie planuję tutaj, wiecie, jeżeli mi coś bardziej posmakuje, no to później sobie na przykład dołożę trochę tego. Ale wiecie, nie, nie nakładam tych ilości takich jak na cały posiłek, jakby to była jedyna rzecz, którą ja będę jadła. I myślę, że to jest kluczowe, myślę, że to jest coś, co jest naprawdę ważne i bardzo mocno zmienia, wiecie, podejście. Bo jeżeli nałożysz sobie po trochu wszystkiego, jeżeli nałożysz sobie troszeczkę, troszeczkę sałatki tej, troszeczkę sałatki tej, yy, jakiś tam kawałek serka, jakiś coś tam yy, i jeszcze troszeczkę, to nagle ci się robi jeden talerz jedzenia, gdzie zwykle nakładamy pół talerza jednej sałatki, pół talerza drugiej i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc tutaj, tutaj właśnie są takie, takie kwestie, które, o których trzeba pamiętać i trzeba pomyśleć. I jak o tym myślisz, to jest dużo łatwiej, bo po pierwsze, później cię brzuch nie boli z przejedzenia, nie masz problemów z trawieniem i nie trzeba brać jakichś leków na, na trawienie, co zwykle ja po prostu gdzieś tam zawsze słyszę, szczególnie to starsze pokolenie, które, które ma takie myślenie właśnie, że dobra, weź trawisto, nie wiem, hepa, slimin, czy jakieś inne tam, wiecie, co jest na wątrobę i na trawienie, weź to, to ci na pewno pomoże i będzie git. No ale z drugiej strony, jakbym się nie, nie najadła takiego wszystkiego i aż przejadła pokorek, no to nie byłoby problemu, prawda? Więc tutaj jest ta kwestia, o której trzeba myśleć i o której trzeba pamiętać po prostu. I ja wiem, że to jest trudne, szczególnie kiedy jeszcze pijemy alkohol, tańczymy, właśnie o tym trzeba pamiętać, że ja na przykład, no i ja teraz w kwestii swojej żołądki, żołądkowej w ogóle gdzieś tam alkohol, dzisiaj właśnie na tej imprezie będzie go trochę, natomiast ja też nie planuję nie wiadomo ile, ile wypić, po prostu wiem, że nie bardzo mogę. No więc też warto o tym pomyśleć, że może ograniczmy trochę ten alkohol, żeby go nie pić aż tyle, żeby Wiecie, żeby nie, nie było tego, żeby na przykład albo, nie wiem, zamiast e, pić e, alkohol i wiecie, do tego ładować e, szklane gazowanego napoju, to może warto zastąpić to, słuchajcie, wodą, tak? Ja, ja wiem, że to jest dziwne, ale ja na przykład jak piję alkohol, e, to staram się pić też bardzo dużo wody. E, I po prostu, żeby się nawadniać. I najlepiej jak jeszcze, jak na takich imprezach jest cytryna, woda z cytryną, no to już w ogóle jest super, ja jestem wtedy zachwycona i zadowolona, ponieważ wtedy po prostu, po prostu nie mamy, nie mamy z tym problemu, że wiecie, że gdzieś tam, gdzieś tam właśnie coś tam się dzieje z naszym żołądkiem, jeszcze dodatkowo ten alkohol, puste kalorie, dodatkowo te gazowane napoje, gdzieś tam, wiecie, brzuch cały nabrzmiały, no bo przecież się na, nażłopaliśmy tego. No właśnie. Więc o to, o to chodzi właśnie, żeby, żeby gdzieś tam, wiecie, mieć lepsze do tego podejście, zdrowsze podejście, żeby w końcu mieć większą świadomość na temat tego, w jaki sposób jemy i nawet na takiej imprezie, żeby po prostu mieć lepiej, lepiej to po prostu ogarnięte. Tyle. Ja wiem, że teoretycznie wszyscy to wiemy, w praktyce bardzo rzadko nam się udaje coś takiego w ogóle zrobić i bardzo trudno jest to sobie ogarnąć. A myślę, że to jest niesamowicie ważne. Myślę, że to jest ważne, żeby właśnie ogarniać takie rzeczy, żeby tego pilnować, żeby, wiecie, nie, nie mieć takiego problemu z tym, że później właśnie jesteśmy przejedzeni, że nas brzuch boli, że mamy problemy z trawieniem, że się źle czujemy. No bo po co? I ja ostatnio zastosowałam to właśnie na weselu, na którym byłam, o którym zresztą opowiadałam Wam w tym filmie i powiem Wam, że to świetnie się sprawdziło. I ja byłam zadowolona, bo wszystkiego spróbowałam na tym weselu. Na tym weselu no też nie było alkoholu, więc tu nie było tego problemu, ale dla mnie to nie, nie ma żadnego, w zasadzie żadnego problemu, jeżeli nie, jeżeli nie ma alkoholu. Więc tak, piłam dużą ilość wody właśnie, nie piłam za dużo gazowanego. Zjadłam wszystkie trzy posiłki, słuchajcie, wszystkie trzy posiłki zjadłam, więc to też jest fajne, które teoretycznie były w miarę ciężkostrawne, ale przez to, że ja piłam dużo wody, że tańczyłam, że się ruszałam też, no to w miarę okej to poszło, ale ja właśnie pilnując to sobie mieć, mając w głowie to, że ja po prostu jestem, chcę popróbować różnych rzeczy, ale nie muszę jeść pełnych porcji tego, to było super. Słuchajcie, ja, bo ja wyszłam i ja byłam zadowolona, bo tak jak mówię, zjadłam wszystko, co chciałam, ale nie byłam przejedzona. I to było super. Następnego dnia nie bolał mnie brzuch, wiecie, nie miałam jakiejś tam zgagi, no, no różne rzeczy różni ludzie mają. I gdzieś tam z tyłu głowy właśnie to jest to, o czym ja staram się pamiętać. O czym się staram właśnie mieć to, żeby no po prostu nie mieć z tym problemów. Więc to jest, to jest mój sposób. Słuchajcie, zabieram Was, przejdziemy się, bo już się nastaliśmy. Ale to jest właśnie mój sposób na to, żeby, żeby gdzieś tam mieć lepsze podejście do tego, jak się imprezuje. Szczególnie, że wiecie, wszystko jest dla ludzi, naprawdę wszystko jest dla ludzi. Nie ma problemu z tym, że wy, nie wiem, jecie sobie coś, co niekoniecznie jest bardzo zdrowe i raz na czas chcecie coś takiego zjeść, w ogóle z tyłu jest szmek leci w tle. Ale Ale właśnie, nie? Nie. Idę do różnych innych tematów, ale nie ma problemu z tym, że nie wiem, że po prostu raz na czas macie ochotę na coś, co jest niezdrowe, coś, co jest bardzo kaloryczne i tak dalej. To nie ma z tym problemu, nawet jeżeli czasem zdarzy Wam się właśnie zjeść w, w takich godzinach, w których nie macie tego postu, to jakby to też Wam nie zrujnuje. Natomiast jeżeli będziecie to robić, często sobie to odstawiać, no to on też nie ma sensu, tak? Więc to trzeba mieć właśnie z tyłu głowy, żeby o tym pamiętać, żeby mieć do tego zdrowe podejście. Wiecie, to, że raz na czas coś, coś ci się tam prze, przewiniesz i inaczej po prostu to zrobisz, naprawdę nic się nie stanie, ale trzeba pamiętać, żeby wracać na te tory, żeby też nie robić sobie nie wiadomo jakich przerw, jako nie wiadomo jakich rzeczy, tak, żeby to po prostu mieć, wiecie, takie zdrowe podejście do tego tematu i gdzieś tam nie mieć z tym większych problemów. Więc tutaj maga przeskoczyła obok, trudno, ale, ale wiecie, żeby nie mieć gdzieś tam większych właśnie z tym problemów i mieć większy luz, bo jak raz na czas, nie wiem, pójdziesz na wesele i zjesz w innych godzinach, to nie będzie aż takiego problemu, naprawdę przeżyjesz, nic się nie stanie. Więc to jest, kochani, moja rada dla Was. Nie wiem, czy Was satysfakcjonuje, mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że dostaliście trochę luzu. Jeżeli Wam się podobał film, to zapraszam do lajkowania, do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco, no to kliknijcie sobie w czerwony przycisk poniżej. No i co, kochani, zapraszam na TikToka, na Instagrama. No i co? Widzimy się w następnym filmiku. Pa!